Moim dzisiejszym gościem na demonstracji w obronie pana profesora Cenckiewicza jest pan poseł Suski. Witam serdecznie, panie pośle.
Witam pana, witam państwa.
Panie pośle, żyjemy w świecie, w którym reżim Donalda Tuska opiera swoją władzę na bezczelnym kłamstwie. Jak sprawić, żeby ci ludzie, którzy są sympatykami tego reżimu, jakoś z tego kłamstwa się wyzwolili?
No jedyną możliwą walką z kłamstwem jest prawda, a ponieważ prawda boli, no to dzisiaj są takie przesłuchania. Walka z profesorem, naukowcem, czyli tak naprawdę walka z nauką, jest jednym z podstawowych elementów reżimu. Reżim nie znosi mówienia prawdy. I ci ludzie, którzy dzisiaj zostali nie tylko wskazani palcem, między innymi przez Sławomira Cenckiewicza, ale ukazano to na podstawie dokumentów, czyli coś, co jest niepodważalne. Było do tej pory wielu ludzi, którzy mówili o tym, jak działał system komunistyczny, jak się przeniósł tą rzeczywistość, no niby to wolnej Polski po 1989 roku, ale oni nie przedstawili to na podstawie dokumentów, a ugruntowana praca z niezbitymi dokumentami opisana przez Sławomira Cenckiewicza jest po prostu dla nich ciosem nie do przeżycia. I dlatego próbują restrykcjami, prześladowaniami, więzieniami, a nawet torturami powstrzymać prawdę. Ale to jest tak jak z wodą. Jak w tamie pojawi się przeciek, to tama już nie wytrzyma. Napór prawdy na kłamców jest tak wielki, że po prostu to musi upaść. Trochę potrwa, trochę pocierpimy, ale zwyciężymy. Zwycięży prawda, zwycięży wolna Polska, zwycięży Sławomir Cenckiewicz, a gwarancją tego zwycięstwa jest dr Karol Nawrocki.
Ale w tym wszystkim, w tym zwycięstwie potrzeba jest, żebyśmy, będę wracał, wyzwolili tych ludzi, którzy dzisiaj głosują na Platformę Obywatelską i którzy, mam takie wrażenie, że podświadomie wiedzą, że popierają kłamstwo, bo nie chcą rozmawiać z przeciwnikami, nie chcą z tymi rozmawiać. Dla mnie naturalną rzeczą jest rozmowa z przeciwnikami politycznymi. Oni nie chcą rozmawiać. Jak umożliwić im, jak pozwolić im, żeby mogli się z tego wyzwolić? Czy ma pan jakiś pomysł, który, żeby do tych ludzi dotrzeć? Bo mam takie wrażenie, że oni się boją przyjąć prawdę. Boją się, że jak przyjmą prawdę, to nagle będą musieli przekreślić te 30 lat życia, czytania Gazety Wyborczej, TVN-u, dobrego samopoczucia.
Ja bym powiedział to w sposób bardziej skomplikowany. Jest pewna grupa ludzi, którzy nie tylko 30 lat, ale kilkadziesiąt lat swojego życia musieliby przekreślić. Jak jeździmy po miastach i widzimy na płotach niektórych ludzi wiszące banery Trzaskowskiego, no to są to ludzie, którzy, no taka jedna
To nieprzypadkowe po prostu płoty.
osoba, która była przewodniczącą PRON-u w czasach komunistycznych. To są ludzie, którzy byli agentami, donosicielami do SB, byli funkcjonariusze PRL-owskich służb. My po prostu, znając ludzi, wiemy, u kogo te banery wiszą. I tych, wydaje mi się, nie jesteśmy w stanie przekonać, bo oni są tak zatwardziali w tym jeszcze PRL-u, bo oni umysłowo tkwią w PRL-u. Mentalnie są po prostu ludźmi zniewolonymi, którzy zniewolenie w Polsce wprowadzali i dzisiaj to zniewolenie chcą podtrzymać, ratować swoją pozycję, przeszłość, historię, szacunek u niektórych, bo ci ludzie mają.
Sami się zeszmacili i chcą wszystkich zeszmacić?
Tak, to prawda, natomiast jest ogromna rzesza ludzi, którzy są zaczadzeni tą propagandą, która się leje z różnych mediów, po to też między innymi przejęto nielegalnie siłowo telewizję i media publiczne, żeby ta prawda do ludzi nie mogła dotrzeć, żeby taka książka chociażby jak Reset była książką drugiego obiegu, podziemia, żeby parę osób tylko wiedziało o jej istnieniu. No pojawiły się telewizje tak jak Republika, która pokazuje prawdę. Oni chcą zabrać Republice właśnie w tym celu, żeby obywatele nie znali prawdy, koncesję, żebyście przestali nadawać. No bo wtedy, można powiedzieć, kłamstwo ogarnie cały naród. Ale
Ale czy to nie jest też początek tego, bo dzisiaj telewizja jedna, druga, której, no powiedzmy sobie szczerze, młodzi ludzie w ogóle nie oglądają telewizji, ale to dopiero początek. Potem będzie cały internet i już po prostu nic nie będzie.
no
Taki program Kononowicza.
ta władza trochę próbuje iść jak walec, który miażdży wszystko, co jest prawdą, ale nie jest do końca prawdą, że młodzi ludzie nie oglądają telewizji. Oglądają, choć często w internecie. No, dzięki temu, że wy jesteście w internecie, przecież macie miliony oglądających waszą telewizję. Czyli to nie jest tak, że można prawdę zaorać nawet na Białorusi czy w Rosji. Niektórzy ludzie potrafią złapać sobie dostęp do internetu i dowiedzieć, co się dzieje w świecie. Więc to się nie uda, a spadające słupki poparcia dla Platformy Tuska pokazują, że ludzie mimo wszystko powoli się budzą.
Choć to przebudzenie u niektórych może będzie trwać jeszcze trochę, ale ja wierzę gorąco, że jednak Polacy mają tak wspaniałe tradycje walki o wolność, wolność słowa, nawet w tych ostatnich czasach, nie tylko podczas zaborów, czy okupacji, czy PRL-u, ale teraz, kiedy niby to mamy wolną Polskę, a żygać się chce, no to ci ludzie po prostu mają dość kłamstwa i oni oczekują, że będzie władza, która będzie mówić prawdę. Nie ma może władzy idealnej, no my też popełniliśmy parę błędów, ale my byliśmy za wolną, silną Polską, za pomocy Polakom, za rozwojem, za inwestycjami, za dumną Polską suwerenną, w ramach oczywiście Unii Europejskiej. No a dzisiaj ta władza praktycznie zmierza do likwidacji najpierw prawdy, wolności słowa, tych wszystkich, którzy się tej władzy przeciwstawiają, a później likwidacji Polski.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, ale nie damy się, zwyciężymy.
Następujące obszary. Wymianę doświadczeń w sprawie planowania.